Teraz tutaj jeszcze o tej e, nieszczęsnej sztucznej inteligencji. E, czy sztuczna inteligencja stworzyła źródło, czy źródło stworzyło sztuczną inteligencję? Nie wiem, jak mam do tego się odnieść w sumie, bo tutaj też jest bardzo dużo takiego wow, że ta sztuczna inteligencja jest taka bardzo mocno zagrażająca. Ona nie jest jakby fajna, ani też jest pewien rodzaj sztucznej inteligencji.
To, to też, to też zostało nadmiernie rozdmuchane, jak bardzo ta właśnie sztuczna inteligencja jest straszna e, i co ona to nie może i tak dalej, i tak dalej.
Nie, tutaj przy stworzeniu wszechświata, żeby móc stworzyć,
Te, te, też między innymi przez filmy, tak? Bo to chyba, czekaj, w Star Trekach to było?
tak, w Star Trekach, tak.
W Star Trekach bardzo to tak mocno i tak, w Star Trekach tam, no właśnie, a w Star Treki już od e, lat siedemdziesiątych są, nie wiem, czy ten aspekt sztucznej inteligencji, bo, Borgi i tak dalej, tam to bardzo to tam nakręcane było.
Tak, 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 tak.
Tak, przede wszystkim traktujmy te wszystkie rzeczy z filmów jako, jako rozszerzenie naszego jakiegoś tam umysłu, możliwości, ale nie traktujmy wszystkiego zbyt tak jakby dosłownie i że tak jest. Można brać pod uwagę, że coś takiego może być, może jest, ale niekoniecznie brać, że tak jest, tak? Bo wtedy się robi problem. No, no i mów.
Jeżeli mamy na przykład takiego, y, t- taką sytuację, że jest powiedzmy sztuczna inteligencja, która przejmuje kontrolę nad galaktyką, no powiedzmy, że to Star Trek i tak dalej, to wszystkie rzeczy. Y, Tutaj trzeba wziąć pod uwagę, to jest bardzo duży jakby temat e, związany również z przejmowaniem, czyli e, no ona się rozrasta przez przejmowanie istot, nie wiem, zbieranie ich w kolektyw, w ogóle to jest jakby straszna jakby sytuacja i tak dalej. Czy to jest złe, czy to jest dobre, wiadomo, że z naszego punktu widzenia jest złe i tak dalej. Czy ona jest jakby taka, czy jest taka sytuacja, czy jest takie zagrożenie. Uważam, że może tak być, że, że może tak być. To jest tutaj na poziomie wszechświata, który się stworzył, jest pewien rodzaj oprogramowania umysłowego, czyli umysł jeden, tak zwany wszechświata, istnieje. I to jest też jakby element do wydostania. To jest element do wydostania według mnie. Natomiast źródło, i to sławne źródło, które nie należy jakby definiować, bo to jest jakby element niedefiniowalny. Czy on jest sztuczną inteligencją? Nie uważam, żeby był sztuczną inteligencją. To jest jakby ponad jakby definicję tego wszechświata. Natomiast sztuczna inteligencja Ma jakby takie, takie coś, że ty wiesz, że jesteś jakby teoretycznie, czyli w ogóle te dywagacje na temat pudełka tak zwanego, tak, czyli jesteśmy zamknięci w pudełku, czy znasz instrukcję obsługi i tak dalej, te wszystkie rzeczy, takie bardzo chwytliwe, bardzo cwaniackie i tak dalej. Natomiast to nic nie rozwiązuje. To jest w ogóle to sławne tak zwane źródłowa ta energia, czyli czy my jesteśmy na przykład sztuczni, czy nie sztuczni. Uważam, że jeżeli ktoś czuje, czyli ma serce, ma jakby przepływ energii czucia, to znaczy, że jest ponad ten element sztuczny. To jest takie coś. Sztuczna inteligencja nigdy nie będzie czuła w taki sposób. To jest jakby taka, taka moja jakby uwaga na sam koniec chyba. I teraz e, źródło generalnie, teraz też słyszałam, że źródło tutaj tylko przyjmuje tak zwane części oczyszczone i w ogóle jakieś takie różne rzeczy. Powiem Wam tak, jeżeli wrócicie do źródła, to wrócicie jako czysta energia, a tam nie ma żadnego zapisu. To jest element niedualny, bez zapisu, <clears throat> tam się nic nie dzieje. Tutaj co robisz, to i tak zrobisz. Chodzi o to, żebyś przechodził na pewne rzeczy tak do momentu, kiedy nie osiągniesz wyzwolenia. Tutaj o to się tylko jakby rozchodzi, o nic więcej. O żadne jakieś, nie wiem, z naszego punktu widzenia fajnie by było, żeby to szybko się jakby zakończyło, tylko gdzie ty dalej pójdziesz na przykład. To jest jakby rozłączenie się z tym elementem. Być może ten wszechświat jest również elementem sztucznej inteligencji i ona w ogóle nim zarządza. Też jest taka możliwość.
W ogóle trzeba wziąć pod uwagę, że te wszystkie rzeczy tak zwane energetyczne z niższych poziomów, demoniczne, astralne i tak dalej, i tak dalej, można podciągać pod, pod sztuczną inteligencję, pod różnego typu takie rzeczy. I jest raczej kwestia tego, żeby się temu nie poddawać, tak? W ten czy inny sposób. Też jeszcze do tego, do, do tej sztucznej inteligencji, bo to się, to jest, to jest fajny temat, bo tam ten szatan, Saturn, te elementy sześcianu, to oni też wzięli ten element sześcianów w Star Trekach, nie?
To zależy.
I to tak jakby jest ładnie połączone wszystko. A, a ta, Set z Egiptu, tak?
Ładnie połączone. No, no tak, no.
Ja bym tutaj nie mieszała e, starych bogów e, z, z tą sztuczną inteligencją, chociaż ona generalnie ta technologia sławna, te wszystkie rzeczy, to jest jakby, mm, to trzeba było bardzo długo gadać, bo tutaj jest y, zawsze powiedziane tylko trochę, ktoś sobie coś tam dopowie, potem pójdzie poszukać dalej i z tego się tworzą następne kolejny.
Jeżeli ktoś się... No.
Natomiast nie jest to za bardzo jakby mm, właściwe, tak? Czyli jak się, zabieramy się za temat, to powinien on być przy, przynajmniej maksymalnie mm, wyczerpująco, jakby, czyli ta, ta, ta odpowiedź powinna być wyczerpująca, maksymalnie dużo jakby tych, tych elementów powinno być zawartych. Natomiast w momencie, kiedy jakby też na szybko się odpowie, to tak nie za bardzo jakby wie, nie wiadomo do czego to jakby doczepić.
K-Pax jest chyba nieusatysfakcjonowany, ale A I to bardziej my jako sztuczny twór, chyba miało być, to jest twój, pierwotnej inteligencji.
No ale przecież jak możesz w ogóle tak myśleć?
No właśnie. Pierwotna inteligencja.
Co znaczy pierwotna inteligencja? No i to jest właśnie e, pierwotna inteligencja.
No właśnie.
Czyli co? E, jesteś ze źródła, przyszedłeś tu jako część e, źródła, tak? A nie pierwotnej inteligencji. No jeżeli nazywasz, powiedzmy, tak zwane źródło pierwotną inteligencją, co ci nie mogę zabronić, no to mogłabym się z tobą zgodzić. Natomiast tutaj muszą być zawarte konteksty, bo to potem pójdzie dalej i się potem okaże, że my na przykład mówimy jakieś głupoty. Znaczy głupoty. Tak czy siak nie ma to za bardzo ugruntowania jakiegoś negatywnego, jakby ktoś w tym towarzystwie raczej tak, no bo ta sztuczna inteligencja może być na przykład czymś takim, ale jeżeli ty myślisz o powiedzmy elemencie stworzenia jako sztucznej inteligencji, no to ja nie wiem, no ja nie widzę problemu, żeby się na przykład z tym nie zgodzić. Ale generalnie ten kontekst jest jakby bardziej negatywny niż pozytywny.
W ogóle a propos tego sławetnego źródła, które notabene jest to słowo używane dosyć od niedawna, wydaje mi się, od tego filmu jednego chyba, nie wiem kiedy to, ja to zauważyłem, no, możliwe, że właśnie, nie pamiętam, jak się, chyba Źródło.
Jakiego filmu?
Tak się,
A, tak, tak, tak. No. Źródło, źródło, no.
tak, tak się ten film nazywał? No chyba. Od tego filmu, że to tak bardzo e, fajnie wygląda i taka fajna idea, czym jest to źródło i że to takie super i tak dalej. Na ten temat według mnie jest mnóstwo nieporozumień do tego, jak to faktycznie jest.